Barwy SZCZ, cia po wakacjach 2018. Jowita doniosła na kochanka policji. Przypominamy, kreska E przed wakacjami 2018 Jowita w serialu Barwy SZCZ, cia zdradzi Oliwce i Kajtkowi powód, dla którego jej brat jest w stosunku do niej nadopiekuńczy. Dziewczyna powiedziała im wtedy, kreska S widza Basi ze starszym o 20 latem kreska czyzn, który był zamieszany w przemyt papierosów oraz innych, nie do końca legalnych rzeczy. Sprawy w pewnym momencie się skomplikowały. Jowita odkrywa biznes partnera i chciała donie na niego policji. Gangster zagrozi jej wtedy, kreska e oszpeci j do końca kreska cia, jeśli to zrobi. W końcu przestępca z serialu Barwy SZCZ, cia poszedł psiedzie, a nastolatka chwilowo odzyska spokój ducha. Niestety w nadchodzących odcinkach serialu Barwy SZCZ, ciaoka kreska esi, kreska e kole kreska Anka zatajba przed Oliwk i Kajtkiem pewne szczegóły całej sprawy. Jak donosi zwiad seriali, Jowita jednak zdecydowała się do nie na swojego cecha chłopaka, który był jednocześnie wspólnikiem jej ojca. I to nieprawożdno SK boni bajot do tego występku, a to, kreska e facet próbowa bzni zerwa. Co nam mówi, kreska e pojawienie się narwanej Lolity oznacza dopiero początek kabopotów.